Cześć, witajcie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj nagrywam kolejny odcineczek. Dawno nie było na moim kanale odcinków, ale wróciłem, znowu jestem, tak. No dobra, to jedziemy z tym śledziem. Gramy sobie pierwszą bitewkę Carlem. Zaraz wam pokażę, co ja tu mam nowego. Bo na moim koncie się trochę pozmieniało. Dobra. Mamy pierwszą, drugiego Power Cubesa. Okej, jeszcze jeden. No i mamy już 7 Power Cubesów. Ten gościu ma tu 3. Boi się mnie. Jestem za mocny dla niego. Kurczę, tu mnie zaraz podjadą. Za dużo mi to nie zadało. Tylko bota mnie to on wkurza. Dawaj Shella, no. 14 Power Cubesów. Całkiem dobrze. Dobra. Ojejku, tam coś się dzieje. No, bo miśka już nie ma. Ile on ma? A, jeden. Nie ma szans. No i dobrze. Pierwsze miejsce. Pierwsza bitewka. 11 ranga na Carlu. I skrzyneczka. Błagam, żeby tu była legenda. Nic. Nic. Zobacz, co tu ma w sklepie.
O, przepraszam.
Rose 17. Okej. Zagramy sobie. A, miałem wam pokazać, co ja tu miałem nowego. To, więc tak. Gadżet do Shelly. Jean. Właśnie. Ale teraz będziemy właśnie grać tą Shelką. Okej.
A i chyba też nie widzieliście gadżetu do Poco. Się ten Poco przypomniał właśnie, jak z nim zagrałem. No. Okej. Tutaj mam jakiegoś tika. Okej. Którego zaraz sobie podjedziemy. Tego tika. Tam jest Poco. Dobra. Dobrze. No nie. Piąte miejsce. No niestety. -4, ale nie poddam się. Dobra, ale już nie będziemy grać. Ale sobie broczkiem zagramy. Czekajcie. Miałem wam pokazać ten gadżet do Poco. Tutaj. Dobra, to będziemy sobie grać brokiem. Jak już mówiłem. Dobra. No dobra. Mamy już dwa parkubsy. O. Nawet we mnie nie trafił. Okej. Jeszcze jest 5 drużyn. Całkiem, całkiem. Się tu schowam. Ha! Gdybym w niego wcelował, to zginął. A ja w ogóle zapomniałem, że mam do niego gadżet. Gadżet do niego. Dobrze. Jest. Trafiłam.
Jest, dobra. Uff. To było dobre. No nie no. Gdzie on się chowa? Człowieku, no. Dobra. Spoko na razie to wygląda. Już nie, bo zginąłem. Kurczę, no gościu. Dobrze. Dobra, jestem. Jest, będzie drugie miejsce albo pierwsze. Jest pierwsze miejsce! Wygraliśmy! Jest! Okej. Spoko. No dobra. Może jeszcze jedną sobie bitwę zagram Brokiem tutaj. Bo jak widać, Brokiem się dobrze gra. Spoko jesteś. Dobra, dobra. Okej. Tam nikogo nie ma. O nie, no miałem skoczyć, no. Gadżet mi nie zadziałał. -3. Jeszcze raz. Gramy. No dawaj. Nie chcę ze mną grać, bo widzi, że jestem słaby. Ale to nie tak. Dobra. Kurczę, nie opłacało mi się użyć tego gadżetu. No trochę mi się zacina. To trzeba przyznać. Okej, już jest dobrze. Przynajmniej lepiej. Chwilę odczekamy. Łano jeju. Kościół malinowy.
Okay. No nie, no zaraz mnie zabije. Przez te głupie zacinanie się, no. Czemu mi się to zacina? Może dlatego, że mam mały procent? No nie. Bo mam dużo procent. Coś z internetem. No nie, i koniec pewnie. No wiedziałem. Koniec tej bitwy. -1. Dobra, no to zagramy sobie teraz. Bo zagramy duo. Jak graliśmy. Dobra, teraz musimy wygrać. No, już mi się nie zacina. Dobra. Dobra. Zaraz gadżetu użyjemy. Właśnie teraz. To mi się ult naładował. No nie no. Ty dziadygo. Prawie mi się ult naładował, no. No nie! Jeszcze jeden. Serio? Ult mi się nie może naładować? Kurde no. Jeszcze ta Jackie. Heh, poszła se. Za chwilę to zrobimy. Gdzieś tutaj. No i mamy ulta. Nie. Trzecie miejsce. To chyba będą pucharki na plusie. Tak, +1. Ważne, że chociaż to. Nie no, spoko, spoko. Może zagramy ten Ems. Tylko skinem, no. Dobra. Okej. No, z Barleyem gramy. Spoko.
O nie, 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 nie. Dobra, ewakuacja. Kurde, no nie wierzę. Zostawcie mnie, dziedygi. He, schowam im się. Nawet mnie nie zauważą. Dobra. Nie, no nie gin, koleś. Kurde. Nie, nie zginąłem. Chociaż może jeszcze chwilę przeżyję. Zostawisz mnie? Dzięki, gościu. Ja się tu schowam. Dobra. Ja zginąłem. Oni też zginęli. No po co on to brał? No nie. Jeju, no sekundy nie wytrzymał. -3, no jeju, no co za noob. Dobra, no to zagramy sobie ośmiobitowcem, no. Może to chociaż będzie dobre, no. Nie mam pojęcia. Dobra, trzy skrzyneczki tu mamy. Dobra. Dobra. No nie, no Max tu się kampi. Z Bo! No, to ja rozumiem. Ojejku, no Emz, no Emz. Dobra, jeszcze żyję. Przeżyję do końca tej bitwy. Prawdopodobnie. Jest! Jest kozak. A, tam jest. Ale on nie ma szans, no. Najmniejszych. Po co on bota przyciągnął? No elo! Jeszcze tamtego Barleya. No nie, no. Wiesz, że on nie umie go zabić? No. Pierwsze miejsce. Nareszcie.
Dobra. Jestem w nowym klubie. Jeżeli chcecie, możecie dołączyć, ale to nie jest mój klub. Ale tu trochę członków jest. Dobra. Dobra. To gram jeszcze jedną bitwę. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, dzwoneczkujcie. Dobra, o, tam jest kolcik. Dobra. Tylko koltę trzeba będzie zaraz podjechać. Jeszcze jest Pam, no nie no. O, jeszcze tam B. B też trzeba. Trzeba B? B. No zostaw mnie ty jedno. Tak, zabij się w tych. O kurde. Nie, ja uciekam. Żebym mógł tu sobie ładnie podjechać, to postawiłem wieżyczkę, ale oczywiście ona się nie przydała. Dobra. Jeszcze 4 drużyny. Chociaż żeby to drugie miejsce. Ej. Aha, no dobra. Okej. Jeszcze. Dobra. Gdzie są ci z 13? O, jest. Oni mają już 19. Nie no, trzecie miejsce, spoko. Plus 1. Dobra i to. Dobra. Jeżeli filmik wam się podoba, zostawcie łapkę w górę. Subskrybujcie kanał. Dobra, to ja już się z wami żegnam. Na razie, pa.